Jeśli zdecydowałeś się na obejrzenie tego filmu, to znaczy, że jesteś ambitną osobą, która pragnie rozwijać się i nie zatrzymywać się w jednym miejscu. Życie w pełni szczęścia to pragnienie każdego z nas. Jednakże droga do osiągnięcia prawdziwego szczęścia bywa niejasna. Często ludzie czują się zagubieni, zdezorientowani i niezaspokojeni mimo najlepszych starań. Na szczęście istnieją niepisane zasady, które mogą pomóc Ci odnaleźć kluczowe elementy prowadzące do radości i satysfakcji w życiu. jeden. Kultywuj wdzięczność. Wyrażanie wdzięczności za dobre rzeczy w życiu ma ogromny wpływ na nasze zdrowie psychiczne i ogólne samopoczucie. W natłoku codziennych spraw łatwo jest przegapić pozytywne momenty, jednak poświęcenie kilku chwil każdego dnia na refleksję nad tym, za co jesteśmy wdzięczni, może znacząco zmienić nasze spojrzenie na życie. Posiadanie wdzięcznego podejścia pozwala nam skupić się na pozytywnych aspektach życia, co pomaga w redukcji stresu i lęku. Warto zaznaczyć, że bycie wdzięcznym nie oznacza ignorowania trudności, ale raczej docenianie dobrych rzeczy, które się nam przytrafiają. Dodatkowo może też pomóc w budowaniu naszej samooceny poprzez uznanie własnych osiągnięć i wdzięczność za nie. Aby regularnie praktykować wdzięczność, warto rozważyć prowadzenie dziennika wdzięczności, w którym codziennie zapisujemy trzy rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Nie muszą to być wielkie wydarzenia. Już nawet drobne rzeczy, jak przyjemna filiżanka herbaty czy spokojna chwila snu, mogą być powodem do wdzięczności. Dwa. Powiedz tak tym dobrym rzeczom. Życie pełne szczęścia to kwestia świadomego podejmowania decyzji, które korzystnie wpływają na nasze życie. Jedną z kluczowych zasad takiego życia jest umiejętność mówienia tak do właściwych rzeczy i nie do tych, które nam nie służą. Często trzymamy się swojej strefy komfortu, unikając nowych wyzwań, ale właśnie wtedy, gdy zaczynamy mówić tak, otwieramy drzwi do bardziej satysfakcjonującego życia. To oznacza być gotowym na nowe doświadczenia, które mogą nas wzbogacić. To także decyzja o opuszczeniu strefy komfortu i podejmowanie ryzyka. Ważne jest również, by wybierać z pełną świadomością, co akceptujemy, a co odrzucamy, prowadząc życie z intencją zgodną z naszymi wartościami. Mów nie toksycznym relacjom i sytuacjom, które nas wyczerpują i deprymują. Za to powiedz tak spędzaniu czasu z ludźmi, którzy nas wspierają i inspirują. Odrzuć działania, które nie współgrają z naszymi wartościami i celami, a zrób krok w kierunku nowych doświadczeń, nawet jeśli na początku wydają się przerażające. Aby rozpoznać, co jest odpowiednie, warto poświęcić czas na zastanowienie się nad naszymi wartościami, celami i priorytetami.
To pomoże nam podejmować bardziej świadome decyzje i mówić tak do rzeczy, które są zgodne z naszą tożsamością. trzy. Nie żyj w przeszłości. Naturalne jest, że czasem przypominamy sobie naszą przeszłość i uczymy się na jej podstawie, ale gdy za bardzo zanurzymy się w tym, co minęło, trudno nam skupić się na teraźniejszości i iść do przodu. Ciągle przypominanie sobie negatywnych wspomnień może prowadzić do smutku i niezadowolenia z obecnego życia. Ważne jest, abyśmy uznali naszą przeszłość, ale równie istotne jest, abyśmy się od niej odczepili i nie trzymali w sobie negatywnych emocji. Zamiast tkwić w przeszłości, skup się na teraźniejszym momencie. To może oznaczać praktykowanie uważności, docenianie tego, co masz i znajdowanie radości w drobiazgach. Nie możesz zmienić tego, co już się stało, więc lepiej skupić się na tym, jak możesz uczynić jutro lepszym dniem. Unikaj, aby toksyczne relacje z przeszłości zatruwały obecny, zdrowy związek z partnerem życiowym lub rodziną. Nie pozwól również, aby negatywna energia przeszłości blokowała cię przed przyszłymi, zdrowymi relacjami romantycznymi. cztery. Praktykowanie dbałości o siebie. Dbanie o siebie jest kluczowe, żeby żyć szczęśliwie. Samoopieka polega na troszczeniu się zarówno o swoje zdrowie psychiczne, jak i fizyczne oraz na poświęcaniu czasu na czynności, które sprawiają nam radość i spokój. Możemy zadbać o siebie na wiele sposobów, takich jak regularny sen, zdrowa dieta, regularne ćwiczenia fizyczne oraz odpoczynek, kiedy jest to potrzebne. Najlepszym sposobem na praktykowanie dbałości o siebie jest stworzenie rutyny, która pasuje do naszego stylu życia. Może to obejmować czas na aktywność fizyczną, medytację czy też hobby, które przynoszą nam przyjemność. Ważne jest również ustalanie granic i odmawianie rzeczy, które nie służą naszemu zdrowiu psychicznemu ani fizycznemu. Kolejnym istotnym aspektem jest szukanie pomocy, kiedy jej potrzebujemy. Może to oznaczać rozmowę z terapeutą lub szukanie wsparcia u przyjaciół i rodziny. Pamiętajmy, że prośba o pomoc jest oznaką siły, a nie słabości. Nikt nie musi radzić sobie ze wszystkim sam i nie musi tego robić. pięć. Podążaj za swoją pasją. Podążanie za swoimi pasjami to jak odkrywanie skarbów ukrytych głęboko w sercu. To podróż, która prowadzi nas do odnalezienia naszych życiowych celów i otwiera drzwi do pełnego spełnienia. Gdy oddajemy się działaniom, które nas naprawdę pasjonują, odczuwamy w sobie niesamowitą energię, która dodaje nam skrzydeł. Na przykład pasją może być fotografia. Kiedy spędzasz czas na fotografowaniu, zapominasz o świecie zewnętrznym, wciągnięty w chwilę kreatywnego uniesienia. Widzisz piękno w najprostszych rzeczach i oddajesz się tworzeniu czegoś wyjątkowego.
Może się nawet zdarzyć, że ta pasja przerodzi się w zawód, gdzie zarabiasz na życie, robiąc to, co kochasz najbardziej. To właśnie potęga podążania za swoimi pasjami prowadzi nas do miejsc, których wcześniej nie byliśmy w stanie sobie wyobrazić. Jak powiedział Steven Covey, autor Siedmiu nawyków skutecznego działania. Większość ludzi boryka się z brakiem równowagi w życiu po prostu dlatego, że nie zastanowili się, co jest naprawdę ważne. Gdy już zidentyfikujesz swoje pasje i priorytety, stwórz plan ich realizacji. Może to obejmować wyznaczenie celów, tworzenie harmonogramu działań, a także znalezienie odpowiednich zasobów i wsparcia. Oto kilka sposobów, które pomogą Ci podążać za swoją pasją. jeden. Wyznaczaj cele zgodne z Twoimi pasjami. dwa. Otaczaj się ludźmi o podobnych zainteresowaniach, którzy Cię wspierają i zachęcają. trzy. Codziennie podejmuj małe kroki w kierunku swojej pasji, bez względu na to, jak zajęty jesteś. cztery. Pamiętaj, że nigdy nie jest za późno, aby odkryć lub podążać za swoją pasją. Zasługujesz na życie pełne radości i satysfakcji. Podsumowując, te zasady szczęśliwego życia pomogą Ci być bardziej świadomym i priorytetyzować siebie, Twoje relacje i dążenie do szczęścia. Życie to podróż pełna wzlotów i upadków, ale stosując się do tych zasad, możesz łatwiej poruszać się po niej i czerpać radość z procesu. Zachowaj otwarty umysł, pozostań ciekawym świata i nigdy nie przestawaj się uczyć i rozwijać.
A jeśli szukasz dodatkowej dawki inspiracji i pozytywnej energii, zapraszam do obserwowania mojego kanału na YouTube. Tutaj znajdziesz jeszcze więcej treści motywujących do życia pełnego spełnienia. Do zobaczenia!